Witam Państwa w dniu szóstym serii, w której próbuję przeżyć tydzień na redukcji za 100 zł. Pokażę może tylko to, że już zaczynam dzień od śniadania. Mam tu 4 tosty ostatnie, z czego tu jest jeden serek wiejski wyłożony i dwa plastry szynki, bo tyle mi zostało. O, nawet specjalnie nie wyrzuciłem tych śmieci, tu jest serek wiejski, tu jest to, tu jest to. W lodówce mam ten twaróg, który wczoraj kupiłem. Mam 300 gramów makaronu, zrobioną wątróbkę, 100 gramów płatków owsianych jeszcze i to chyba tyle. No i mam te 10 zł z groszami na koncie, które ogólnie dzisiaj trzeba będzie wydać z tego powodu, że dzisiaj jak to nagrywam jest sobota, jutro będzie niedziela i niedziela jest niestety bez handlu. Także trzeba te pieniądze spożytkować jak najlepiej, żeby to było jak najbardziej przemyślane. Ja ogólnie od razu po śniadaniu będę wychodził na siłownię. Znaczy no tak nie od razu, ale jakby na filmie od razu, bo tak za pół godziny mniej więcej jestem umówiony z Bartem i Bobem. No i co? Liczę, że po treningu odwiedzę Auchan i objawi mi się tam jakieś zajebiste mięsko. No ale jeżeli tak się nie stanie, no to będzie ciężko, no kurde. Nie ma co ukrywać, że za bardzo nie mam promocji, z których mógłbym korzystać specjalnie. Najlepsze co by było, to mięso wieprzowo-wołowe w sumie, bo bym po prostu to użył do makaronu. No ale to jak to będzie i co się stanie, to się okaże dopiero po treningu.
No i co się spóźniamy? Znowu się spóźniamy.
Nie, nie spóźniacie się, siema panowie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Robisz dzisiaj przysiad, Barty?
Ale ja mam w niedzielę przysiad, dziś jest sobota, Wyniek.
Aha.
Proszę.
Trening, tak? Dzień dobry w ogóle.
Czyli co będziesz robił?
Zobacz.
Ja ci powiem, że ja może się skuszę.
Ty przysiad?
Zobaczymy.
Dobra, słuchajcie, jednak jest zmiana planów, bo robi, jak widzicie, to jest leg extension, dlatego, że nie ma gdzie robić przysiadu, więc inaczej ten trening zrobimy, a jutro po prostu zrobię przysiad. I Barty robi z nami.
No, Barty robi. Jakie zaskoczenie, człowiek nie
Ale chyba my wtedy gadaliśmy na filmie, że Barty nóg nie robi, czy nie?
Nóg nie robi, tak, było.
No, było coś takiego.
Czemu nóg nie robisz?
Dlatego zaczął robić.
A co ja robię, kurwa?
Dlatego zaczął robić.
Czyli robisz, gdy nikt nie patrzy.
Tak, po prostu ja robię nogi i wy tego po prostu nie widzicie, bo ja nie muszę tego pokazywać. Ja robię.
Czyli na treningach z nami specjalnie nóg nie robisz akurat.
Nie. A co teraz robię?
No teraz tak, ale nie pamiętam, kiedy ostatni raz robiłeś nogi.
No widzisz.
Zawsze były wymówki.
Jakie wy... No może być. Ale nie, no to jest po prostu... No, szkoda gadać.
Proszę Państwa, o, Barty akurat przyszedł.
Rób, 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 rób.
No dobra, no ale chcę powiedzieć, że my teraz robimy wiosło, a Barty swój trening uskutecznia. Zero wolnych ciężarów. Dziwny jest ten trening Bartiego, szczerze.
Ale ja jutro mam wiosło.
No dobra, ale mi nie chodzi o samo wiosło. Ja akurat dzisiaj bym miał bardzo dużo wolnych ciężarów, bym miał przysiad, bym miał wiosło i bym miał dodatnią. Masz za dużo trochę, ale to są ćwiczenia, które sprawiają fun. A on zrobił tam na maszynie dodatnią na Smithie. Tutaj, to nie są złe ćwiczenia, ale czemu tam nie ma wolnych ciężarów? I później chłopak nie chodzi na siłownię, bo nie ma z tego fanu. Pokaż na niego.
Ja nie chodzę na siłownię? Ja nie chodzę na siłownię.
A waga ile?
Waga jest taka...
Spadki w chuj.
Ale to moja waga nie jest zależna od siłowni.
Co z tą stówką na klatę?
Do końca wakacji.
No zobaczymy. Prośba.
Ja powiem tak, ja znam swoje możliwości, ja znam swoje możliwości.
O, poszłoby teraz 90? Poszłoby teraz 90?
Nie, nie poszłoby było, wiesz, nie ma szans. Myślę, że 8-5 bym się dusił.
Szczerze byłoby kontrowersyjnie z 90.
Ale ja serio myślę, że mogło być.
Jak waga ci zeszła, z 4 kilo spadłeś.
Waga poszła w dół. Chociaż akurat ostatnio.
Praktycznie jak ja na redukcji. On też tak samo, tylko on chce masować.
No, prawda. Ale akurat mogę go pochwalić, bo w czwartek na płaskiej 75 na 6 poszło.
Okej, no to 90 może by zrobił. No człowieku, no stówki nie będzie miała być.
No rób to wiosnę.
No dobra, robię.
My wczoraj gadaliśmy o tym. <laughs> No, akcji z Bartosikiem.
O czym?
Trzeba będzie mu, wiesz, powiedzieć co nieco.
Czujesz, że żyjesz, te plecy są pobudzone, a to możesz jako dodatek sobie porobić.
<laughs>
I witam Państwa z prawdziwej dodatniej. Prawdziwej, bo wolne ciężary. Pokaż tam Bartiego.
No dobra, to nie za dużo ludzi jest.
Gimnastykuje się. Też zamiast hantla wziąć, to musi na lince robić. Nie wiem czemu on, ale musisz potwierdzić, Bobo, że on strasznie jakoś porzucił wolne ciężary na rzecz maszyn.
No tak.
Że nad wyraz, no bo maszyna okej. Wiadomo, fajnie mieć maszynę w treningu też. No Barty dosłownie chyba jedynym wolnym ciężarem, jaki robi, to jest płaska i biceps.
Płaska.
I wszystko maszyny.
No chyba tak.
Zastąpił wszystko maszynami.
No dobra, jeszcze wiosło. Płaska biceps wiosło.
No tu nie ma takiego spadku jak na ławie płaskiej, bo 7 dyszek.
Płaska.
No tu chyba w piku robiłem 7,5 w takiej serii.
Tak mi się wydaje, no.
4 na 8 właśnie.
Chyba raz była próba 80, ale nie poszła cała.
Ale to były takie próby chamskie, no tu tak...
No tak.
Tu teraz na przykład, nie wiem, no nie szedłem z dupy albo coś takiego, po prostu robiłem normalnie.
No wiadomo, wiadomo.
Jakbym chciał, to 7,5 bym założył i wiesz, kurwa, bym cisnął się, tylko po co coś takiego robić?
Też by poszło, nie? Tylko, no, to po co?
A tam 7,5 chodziła tak jak teraz ta 70. To jest mniejszy spadek. No ogólnie my tak sobie z Bobem tutaj rozmawiamy, bo po tej serii, no tutaj powiem na YouTubie, że będzie fajny film, a na Instagramie na story wczoraj wrzuciłem, czego odnośnie był ten film, więc warto followować Instagrama.
O, o, coś pięknego, no.
Szczerze, to chyba będzie lepszy film dla nas niż dla was.
No pewnie tak.
<laughs> Że my się będziemy lepiej bawić nagrywając go niż wy oglądając, ale fajnie będzie.
No ale cóż. No.
<laughs> I nagram Bartiego, żeby nie było, że cały film jest hejtowany. Na Francuzy sobie.
A cały w filmie hejtowaliście?
No mówiliśmy, że odpuszczasz sobie wolne ciężary na rzecz maszyn i robisz...
O pierdolę, no. Ale wiesz, że dzisiaj to akurat był jedyny ten trening, gdzie nie mam.
Akurat zawsze trafiam na taki trening, w którym robisz maszyny.
Ale dobra, żeby wytłumaczyć się z tego, żeby wytłumaczyć się z linek, normalnie mam normalnie hantelkami, co nie?
No. No.
Ale tam były te zajęcia, a oprócz tam, wiesz, gdzie na salce, gdzie są zajęcia, kurwa nie ma tu żadnych hantli.
Są hantle.
Gdzie?
One są tam jak masz...
Tak, tam jest podwójna dziesiątka, 7, 6, 8.
A to wynieśli.
Innych, kurwa, ciężarów nie ma. A też niezła zabawa, że siłownia nie ma normalnych ciężarów, a to już mniejsza. Nie, że hejtuję.
Dobra, to cicho i zmęcz tego tricepsa, sorry. Biceps później.
No to szczerze mówiąc,
Ale O, Bobo coś innego robił.
Finito. Robiłem linki.
Bo nie może barków obciążać.
No tak tutaj myślę, że to było źle.
No ale nagrywam Bartiego, że fajnie coś...
Ale tak.
Co?
Technika jest dobra?
Uj, prawdziwa siła.
Nie za bardzo do... W sensie...
Prawdziwa siła techniki się nie boi.
Już dotąd mieć bardziej tak? Niż wyjeżdżać nad głowę, bo wtedy się rozluźni.
No, trochę rusza tym, no. Mógłby mieć bardziej stabilny. Ale to jest, wiesz, to jest ostatnia seria.
15 wysadził.
O.
Ładuj, ładuj, ładuj dalej, pakuj, pakuj.
Spróbuj jeszcze.
O tak, pakuj, pakuj.
Aha, <laughs> myślałem, że jeszcze robi ten. To była ostatnia seria Bartiego na 20.
Nie, spoko, nie, dobrze, dobrze.
Pierwsza lepiej wyglądała.
Jak ja mogę tak to robić.
No to szczerze nie wiem po co. I proszę państwa, kończymy trening bicepsem. Jak widzicie, ja tu coś wziąłem 17,5. Wiem, że miałem robić dzisiaj modlitewnik, bo ostatnio miniakami robiłem to, ale zapomniałem. Już zrobiłem dwie serie, to uznałem, chuj, robię do końca, więc lecimy z czwartą. 4 razy 8.
Chłopaki trenują.
4 razy 8?
No.
Ja 15. No ale ja mam 12,5 kilo.
No ale ty robisz... No właśnie, ja mam 17.
Ale wyglądam mały w tym lustrze w porównaniu do was.
A kto jest największy?
Oci.
<laughs>
Nie wiem, nie wiem.
Tak? Dobrze. Nie no kurwa, jestem tylko szeroki z tyłu.
Ja mam więcej mięsa niż Bobo.
No właśnie, ja to...
A Bobo jest bardziej docięty.
Jeszcze dwa.
Pchaj, kurwo.
Ja tak do dobicia zrobię.
Ja też tak samo będę robił.
Ja już myślałem.
I las.
Jest.
Pokaż bica, Bobo.
Nie, bica nie ma, byk.
Pokaż.
Prośba.
Odsłoń tam.
Nie, co odsłaniasz, no nie porównuj z tym czymś.
O kurwa. Wiesz, jak co to mi przypomina?
No właśnie.
Co?
No prośba, patrz tu, a patrz tu, no prośba.
Ty wiesz co.
No właśnie.
Dobra, koniec treningu, ja muszę iść na zakupy. Poszedłem oczywiście do Auchan, w którym po dotarciu do działu z produktami z bliskim terminem ważności znalazłem wymarzone mięso wieprzowo-wołowe. I ja pierdolę, no szczerze, gdybym oglądał ten film, to bym uznał, że to jest ustawione. To jest właśnie produkt, po który kurwa chodziłem cały wczorajszy dzień i dzisiaj go dostałem. I to jest coś pięknego, bo seria myślę, że jest uratowana. 8,39, jakieś 2,20 coś na koncie, jeśli dobrze liczę. Co za te pieniądze kupię? Kupię cebulę i kupię ziemniaki, bo zrobię sobie spaghetti właśnie z tym i tutaj przyda się cebulka i ziemniaki mi się przydadzą do wątróbki oczywiście. Dobra, idę teraz do Biedronki, bo tam jest promka na ziemniaki 1,49 za kilogram, także kupię pewnie jest 1-2 kg tą cebulkę. I tyle z zakupów właściwie. I już do końca dzisiejszego dnia i cały jutrzejszy dzień będę musiał przeżyć z tego, co mam. Mam złe wieści, w sensie złe wieści. No takie wieści, że byłem w łącznie 4 Biedronkach już, jak widzicie, tutaj jestem przy takiej już totalnie, totalnie największej w mojej okolicy. Kręciłem się z godzinę. Kupiłem cebulkę, za nią tam wyszło 30, chwila, bo zrobiłem sobie zdjęcie specjalnie, żeby nie okłamać. 39 groszy dokładnie, czyli spadamy poniżej 2 zł, chyba złoty 83, jeśli dobrze kojarzę. Teraz mi zostanie. No i sytuacja wygląda tak, że byłem w tych 4 Biedronkach i w żadnej nie było ziemniaków. Wszędzie były wykupione. No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że bez tych ziemniaków nie jestem w stanie już po prostu tego zrobić. Jakby no, więc możemy przypisać, że niby No, że nie, że niby, no po prostu, że nie udało mi się tego zrobić, ale zrobię to w ten sposób, że ja mam jakieś ziemniaki w domu i po prostu przeliczę sobie, ile to jest za złote 83 ziemniaków, ile bym mógł kupić. To jest pewnie kilogram z kawałkiem i po prostu tyle ziemniaków sobie użyję, wyzerujemy do końca jakby konto. No bo to tak bym zrobił w Biedronce którejś, tylko że to nie ma sensu, żebym zwiedzał całą Warszawę i szukał Biedronek, w których by były ziemniaki. Jakby to nie ma sensu, więc zawijam na chatę, podgrzewamy wątróbkę, robimy łódeczki z ziemniaków, bo będą łódeczki i później spaghetti. Za kwotę, która mi została, łącznie mogłem użyć trochę ponad 1200 gramów ziemniaków i wszystkie, tak jak mówiłem, pokroiłem w łódeczki i po doprawieniu trafiły do piekarnika. I do tych ziemniaków oczywiście wlatuje wątróbka, bo co by innego. To mi zostało tylko tak naprawdę. No i oczywiście spaghetti, które będę niedługo robił. Ten posiłek daje mi 952 kalorie. No oczywiście tutaj jest to tylko i wyłącznie powiększone o 100 gramów ziemniaków, jest to identycznie. To jest dosłownie to samo co wczoraj, także no nawet chyba nie ma sensu, żebym to jakoś specjalnie tu próbował na kamerze, no bo co, no jest wątróbka i nie ma. I tyle. Chociaż szczerze, jak poleżała tak przez ten jeden dzień, to wydaje mi się, że trochę jest smaczniejsza. Więcej ma takiej słodkości w sobie z tego jabłka, z tej cebulki. Może trochę na plus w sumie, w porównaniu do tego co wczoraj. A może w sumie też tak gadam, bo jestem mega głodny. Także w sumie nie będę tu pierdolił i zjadam to i lecę robić spaghetti. Spaghetti rozpocząłem od pokrojenia cebulki w kostkę, a następnie od podsmażenia jej na 20 ml oleju. Gdy ta się zeszkliła, na patelnię dorzuciłem mięso i po około 10 minutach, gdy utraciło surowość, doprawiłem je oreganem, papryką ostrą, bazylią i do całości dodałem 5 łyżek koncentratu pomidorowego. A po wymieszaniu całości dolałem kubek wody i zostawiłem do zredukowania. I to jest to, na co cały dzisiejszy dzień czekałem, bo oczywiście do tego spaghetti dochodzi makaron, chociaż w tym wypadku bardziej jest to mięso z makaronem niż makaron z mięsem, bo tego mięsa jest dosłownie, bo zobaczcie ile, jaka to jest porcja, no to jest pół na pół dosłownie, nawet objętościowo. I dobra, stestujmy jak to smakuje, bo w sumie nigdy nie jadłem, nigdy nie robiłem spaghetti na koncentracie, zawsze to było na przecierze. No jest dużo mniej pomidorowe niż jakbym to robił normalnie, takie bardziej mięsne, ale dobre jest, no nie będę narzekał, cały dzień tak naprawdę na to czekałem. Tu jest ogólnie 150 gramów makaronu, bo zostało mi jego 300, no i połowa tego mięsa, co nie, połowa zostaje na jutro, bo jutro jest ostatni dzień. Dzisiaj oprócz tego makaronu ogólnie będę musiał zjeść jeszcze jeden posiłek, bo przynosi mi on 1023 kalorie, także jeszcze coś tam dorzucę, bo mam te 2400 z hakiem, no ale jeszcze zobaczę co to będzie. Jeszcze zobaczę co to będzie, może ten twaróg zużyję z lodówki. Na razie zjem to co tu mam i pomyślimy. No i dobra, przyszedł czas na ostatni posiłek. Tutaj już zalałem ostatnie płatki owsiane, jakie były, wodą po prostu. I jako że jest te 10 koła lajków pod łącznie serią, już mogę to zrobić.
Używam odżywki białkowej do tego. I w ten sposób tą oto owsianką, która jest bardzo chamska, nie ma tu nawet już owoca, taka o, na tej wodzie dużo gorsza niż na mleku moim zdaniem. Dobijam nią 480 kalorii ostatnie, znaczy dobiję jak zjem. Co za tym idzie? 2926 kalorii dzisiaj, także nadrobiłem za wczoraj. Ja tak dosyć porządnie. 205 gramów białka, także to też może się podobać. Myślę, że średnia w tym momencie wynosi te 170 albo może nawet więcej. No i właśnie jeśli chodzi o wszystkie średnie, wszystkie wyniki, to wszystko podsumujemy sobie jutro. Jutro jest ostatni dzień tego tygodnia. Chyba każdy może sobie przeanalizować, że jutro nie zjem tych 2800 kalorii. Co nie znaczy, że do tego się nie zbliżę, ale to dowiecie się jutro, jak to będzie wyglądało. Na dzisiaj ja się z wami żegnam.